W ostatnich latach Polska zaskoczyła Europę i świat swoim gwałtownym wzrostem gospodarczym i politycznym znaczeniem. Naród, który kiedyś borykał się z wyzwaniami transformacji po upadku komunizmu, stał się jedną z najbardziej dynamicznych i wpływowych sił w Europie. Polska, choć dotknięta kryzysem finansowym w dwa tysiące ósmym roku, szybko się odbiła, pokazując zdumiewającą odporność i adaptacyjność. Kluczowe sektory, takie jak technologie informacyjne, produkcja i usługi, przeszły ogromną metamorfozę. Inwestycje w infrastrukturę, wspierane funduszami unijnymi, przekształciły kraj w logistyczny hub dla biznesu międzynarodowego. Innowacyjne startupy i centra badawczo-rozwojowe napędzają polską gospodarkę, czyniąc ją magnesem dla zagranicznych inwestorów.
For Americans, Poland has been a symbol of hope since the beginning of our nation. Polish heroes and American patriots fought side by side in our War of Independence and in many wars that followed. Our soldiers still serve together today in Afghanistan and Iraq, combating the enemies of all civilization. For America's part, we have never given up on freedom and independence as the right and destiny of the Polish people, and we never, ever will. Our two countries share a special bond forged by unique histories and national characters. It's a fellowship that exists only among people who have fought and bled and died for freedom.
Dziennikarze, politycy na całym świecie zwracają coraz większą uwagę na Polskę, co jest odzwierciedleniem jej rosnącej roli na arenie międzynarodowej. Polska, jako kraj o bogatej historii i znaczącej pozycji w Europie Środkowo-Wschodniej, coraz częściej staje się tematem analiz i komentarzy w światowych mediach.
In a show of might, Poland has paraded its military hardware on the streets of Warsaw. The Armed Forces Day Parade traditionally celebrates Poland's victory over Bolshevik forces in the nineteen twenty Battle of Warsaw. But with this year's parade, the government was hoping to send a signal of strength to Moscow and to voters in the run-up to October's general election.
A display of military might in Warsaw. Thousands of troops have marched in Poland's Armed Forces Day parade as the country flexes the muscles of its rapidly expanding military. This year's parade is the largest since the Cold War, featuring state-of-the-art tanks and mobile weapon systems. The Polish government is racing to modernize its military after Russia's invasion of Ukraine to the south.
Now, tensions are also rising in the east, after soldiers from the Wagner mercenary group set up camp in Belarus. Against this backdrop, and with a general election on the horizon, President Andrzej Duda emphasized the importance of protecting Poland's borders.
Писавшимися писовцами играть. Это, ну, ну поляки, я вот хвалю народ Польши, молодцы.
Gratuluję narodowi polskiemu, należą się im wielkie brawa.
Они утерли им нос и оппозицию к власти фактически привели.
Utarli tej władzy nosa i przyprowadzili opozycję do władzy.
Уже Польша будет не та.
Dzięki nim Polska będzie inna.
Пускай это не наши люди там, в смысле, не настроены с нами разговаривать.
Poprzednia władza nie chciała z nami rozmawiać, ale teraz to się zmieni.
Это другие люди.
Polacy pokazali, czego chcą.
И поляки.
Polska szybko wyrasta na czołową potęgę militarną w Europie kontynentalnej, co przesuwa układ sił na kontynencie z zachodu na wschód oraz sprawia, że Warszawa staje się coraz bardziej asertywna politycznie, pisze we wtorek w brytyjskim dzienniku Daily Express publicysta tej gazety Jonathan Saxty. Ocenia, że Polska jest niemal lustrzanym odbiciem Japonii, konserwatywnej demokracji w Azji, która też stoi w obliczu postrzeganego zagrożenia, w tym przypadku ze strony Chin, a oba państwa w podobny sposób odkrywają asertywność w kwestiach obronności. Jak zaznacza Saxty, w porównaniu z demilitaryzującą się Europą Zachodnią, gdzie kraje takie jak Wielka Brytania mają problem z osiągnięciem celu dwóch procent P K B na obronność, Polacy wkrótce będą na to wydawać od czterech do pięciu procent P K B. Niebawem Polska będzie mogła pochwalić się największą w Europie, poza Rosją, armią będącą w gotowości bojowej i największą w Europie flotą śmigłowców wojskowych, a już teraz ma więcej czołgów i haubic niż Niemcy, dodaje publicysta. Polska zyskuje znaczenie w Europie, mimo nieporozumień z Brukselą, oceniał niemiecki portal Handelsblatt. Jak zaznacza, Polska jest pomostem na wschód i pisze swoją historię sukcesu gospodarczego. Mimo obaw przed rosyjską agresją, szczególnie w Polsce, kraj ten nabiera ogromnego znaczenia gospodarczego w wyniku obecnych kryzysów, wskazuje niemiecki Handelsblatt. Serwis wyjaśnia, że Polska zyskuje atrakcyjność jako europejska lokalizacja D L A międzynarodowych inwestycji. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku bowiem bezpośrednie inwestycje zagraniczne w naszym kraju wzrosły o dwadzieścia trzy procent i osiągnęły wolumen ponad czterdzieści dwa miliardy euro. Portal zaznacza, że żaden inny kraj w Unii Europejskiej nie korzysta tak bardzo ze zmian w globalnych łańcuchach dostaw jak Polska, która staje się pomostem między Wschodem a Zachodem. Andrew Neil, renomowany brytyjski komentator polityczny, w swoim artykule opublikowanym w Daily Mail podkreśla, że Wielka Brytania powinna priorytetowo traktować swoje stosunki z Polską, stawiając je wyżej niż relacje z Francją i Niemcami. Rozwój infrastruktury w Polsce w ostatnich latach stanowi istotny aspekt transformacji kraju, który zyskuje na znaczeniu zarówno w wymiarze gospodarczym, jak i społecznym. Od momentu przystąpienia do Unii Europejskiej w dwa tysiące czwartym roku Polska zrealizowała szereg inwestycji infrastrukturalnych, wspartych znacząco przez fundusze europejskie.
Te inwestycje przyczyniły się do modernizacji kraju oraz podniesienia jakości życia jego mieszkańców. Rozbudowa sieci autostrad i dróg ekspresowych w Polsce jest jednym z najbardziej widocznych przejawów tej transformacji. Kluczowe arterie, jak A jeden, A dwa czy A cztery, znacząco usprawniły komunikację między większymi miastami, a także ułatwiły transport międzynarodowy. Modernizacja tych tras nie tylko skróciła czas podróży, ale też przyczyniła się do zwiększenia bezpieczeństwa drogowego i efektywności logistycznej. Sektor kolejowy w Polsce również przeszedł znaczące zmiany. Projekty takie jak program Kolej Plus miały na celu nie tylko rozbudowę, ale i modernizację istniejących linii kolejowych, co pozwoliło na szybsze i bardziej komfortowe podróże. Inwestycje te obejmowały zakup nowoczesnego taboru i modernizację infrastruktury stacyjnej, co przyczyniło się do znacznej poprawy jakości usług kolejowych. Rozwój infrastruktury lotniczej, w tym modernizacja istniejących lotnisk oraz plany budowy centralnego portu komunikacyjnego, jest strategicznym krokiem mającym na celu umocnienie pozycji Polski jako ważnego hubu lotniczego w Europie. Te inwestycje mają na celu nie tylko poprawę dostępności i komfortu podróżnych, ale także wzmocnienie roli Polski w globalnych sieciach transportu lotniczego. Transformacja sektora energetycznego w Polsce, z naciskiem na zwiększenie udziału energii odnawialnej i redukcję zależności od paliw kopalnych, jest odpowiedzią na globalne wyzwania związane ze zmianami klimatycznymi. Rozwój farm wiatrowych, zwłaszcza na Morzu Bałtyckim, oraz inwestycje w fotowoltaikę są kluczowe dla zapewnienia bezpieczeństwa energetycznego i redukcji śladu węglowego. Intensywne inwestycje w infrastrukturę cyfrową, w tym rozwój sieci szerokopasmowego internetu i wdrażanie technologii pięć G, są znaczącym krokiem w kierunku budowy nowoczesnej i konkurencyjnej gospodarki. Cyfryzacja usług publicznych i rozwój e-gospodarki przyczyniają się do wzrostu efektywności i innowacyjności w wielu sektorach. W konsekwencji Polska, poprzez skoncentrowanie na rozwijaniu różnorodnych aspektów infrastruktury, stawia na zrównoważony rozwój, odpowiadając na potrzeby współczesnego społeczeństwa i gospodarki. To holistyczne podejście do rozwoju infrastruktury nie tylko wpływa na codzienne życie obywateli, ale także kształtuje międzynarodowy wizerunek Polski jako kraju nowoczesnego, innowacyjnego i otwartego na przyszłość.
The British people are falling behind whilst our European neighbours get richer, in the East as well as in countries like France and Germany. And I'm not comfortable about that. Not comfortable with a trajectory that will soon see Britain overtaken by Poland. Nor am I prepared to accept what the consequences of this failure would mean. I don't want a Britain where young people in our great towns and cities are left with no option but to get out. A brain drain not just to London or Edinburgh, but to Lyon, Munich and Warsaw. That's not the future our country deserves.
W kontekście wyzwań gospodarczych i geopolitycznych, które Polska napotkała w latach dwa tysiące dwudziestym drugim i dwa tysiące dwudziestym czwartym, takich jak wojna w Ukrainie, wysoka inflacja, rosnące stopy procentowe czy wzrost cen energii, kraj wykazał wyjątkową odporność, czego dowodem są znaczące inwestycje budowlane. Mimo tych trudności, polski rynek budowlany zaświadcza o dynamice i adaptacyjności, przyciągając nowe, ważne projekty. Przyjrzymy się bliżej planowanym inwestycjom budowlanym, które mają ogromne znaczenie dla przyszłości kraju. Jednym z najistotniejszych projektów są planowane elektrownie atomowe, które mają kluczowe znaczenie dla przyszłości energetycznej Polski. Ich wartość to blisko dwieście miliardów złotych. Pierwsza elektrownia atomowa w Polsce ma powstać w pobliżu Lubiatowa i Kopalina. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku firma Westinghouse podpisała umowę na prace przedprojektowe z planem rozpoczęcia budowy w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku i oddaniem do użytku pierwszego z trzech reaktorów w dwa tysiące trzydziestym trzecim roku. Reaktory w technologii A P tysiąc mają stać się fundamentem tej elektrowni. Elektrownia atomowa w Pątnowie w województwie wielkopolskim to druga elektrownia, realizowana przez polsko-koreańskie konsorcjum. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku podpisano list intencyjny w sprawie planu jej budowy. Rząd polski zapowiedział również realizację trzeciego projektu atomowego. Lokalizacja i kontrahent na razie nie są ustalone, ale rozważa się rejony Bełchatowa w województwie łódzkim. Ten projekt stanowi element szerszej strategii dywersyfikacji źródeł energii i zwiększenia niezależności energetycznej Polski. Te inwestycje w elektrownie atomowe są częścią szerszego planu rozwoju infrastruktury energetycznej w Polsce, który ma na celu nie tylko zapewnienie bezpieczeństwa energetycznego, ale także przyczynienie się do redukcji emisji gazów cieplarnianych i zwiększenie udziału energii odnawialnej w krajowym miksie energetycznym. Centralny Port Komunikacyjny to jedna z najbardziej ambitnych inwestycji infrastrukturalnych w Polsce, mająca na celu stworzenie nowoczesnego węzła przesiadkowego, który zintegruje transport lotniczy, kolejowy i drogowy. Lokalizowany w odległości trzydzieści siedem kilometrów na zachód od Warszawy, obejmie obszar około trzech tysięcy hektarów. Jego sercem będzie port lotniczy Solidarność, który w pierwszym etapie będzie mógł obsługiwać do czterdziestu pięciu milionów pasażerów rocznie. Kwota inwestycji to czterdzieści miliardów złotych. Projekt C P K zakłada również budowę ponad tysiąc kilometrów nowych linii kolejowych, które połączą port lotniczy z największymi miastami w Polsce, umożliwiając podróżowanie między Warszawą a innymi dużymi miastami kraju w czasie nie dłuższym niż dwie i pół godziny.
Dodatkowo, w ramach projektu powstanie Airport City, zawierający obiekty targowo-kongresowe, konferencyjne i biurowe. Wśród wykonawców C P K znaleźli się tacy giganci budowlani jak Budimex, Doraco, Mostostal Warszawa, Polimex Infrastruktura. Prace przy budowie portu Solidarność mają rozpocząć się w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a uruchomienie lotniska planowane jest na dwa tysiące dwudziesty ósmy rok. Ta monumentalna inwestycja ma na celu nie tylko rozwój infrastruktury transportowej Polski, ale również wzmocnienie jej pozycji jako kluczowego hubu komunikacyjnego w Europie. Kolejna ogromna inwestycja to morska farma wiatrowa Baltica, największa elektrownia wiatrowa na polskich wodach Morza Bałtyckiego. Planowana inwestycja budowlana będzie realizowana w dwóch etapach, Baltica dwa G Baltica trzy, jako wspólna inwestycja duńskiej firmy Ørsted i Polskiej Grupy Energetycznej. Obecnie spółka realizuje trzy projekty morskich farm wiatrowych oraz czeka na ocenę ośmiu wniosków o kolejne obszary do zabudowy. Rozpoczęła również inwestycje w port serwisowy i Centrum Kompetencji Morskiej Energetyki Wiatrowej w Ustce. Wartość jednej z największych inwestycji w Polsce w dwa tysiące dwudziestym drugim roku szacuje się na około trzydzieści miliardów złotych. Obecnie trwają prace przygotowawcze, a budowa najprawdopodobniej ruszy już w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Farma będzie eksploatowana przez trzydzieści lat. Kolejna inwestycja, Baltic Pipe, to gazociąg o długości dziewięćset kilometrów, dzięki któremu powstał nowy korytarz dostaw gazu ziemnego ze złóż norweskich na rynki polski i duński. Eksperci twierdzą, że ta jedna z największych inwestycji w Polsce w dwa tysiące dwudziestym drugim roku jest kluczowym elementem uniezależniania się od gazu rosyjskiego. W grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przedstawiciele rządu i firmy Mercedes-Benz Group ogłosili powstanie planowanej inwestycji budowlanej, pierwszej fabryki samochodów dostawczych Mercedesa. Jak zapewniają, będzie to pierwsza fabryka elektrycznych pojazdów dostawczych na świecie. W nowych zakładach w Jaworze budowane będą dostawcze Mercedesy, stanowiącej podstawę dla wszystkich elektrycznych aut dostawczych w segmencie średnim i dużym, które będą wprowadzane na rynek od dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Fabryka powstanie w latach dwa tysiące dwudziestego trzeciego do dwa tysiące dwudziestego siódmego w Jaworze, w województwie dolnośląskim, na działce położonej naprzeciwko istniejącego już zakładu silników i akumulatorów.